Jak wychodzi. No, zobacz, na piątkę.
Wychodzi, wychodzi, tak samo jak wychodzi, że jest nas już dwóch, a w zasadzie trzech, a nie dwóch. Kolega Artur, jest kolega Lukas. Jakie rady?
Żeby mu nastrzela bramki, tak? On czeka po długim, po długim, nie mów.
Synek złota rada, tak?
A, no, słyszałem, że on na ciebie mówi synek. Dlaczego?
No bo jak jesteśmy cały czas razem, Liga Mistrzów razem, Liga Europy razem, Polska Liga, Hiszpańska, Włoska, Angielska, wszystko.
No to piłka cały czas tak idzie.
Piłka cały czas się kręci, tak?
A wy cały czas oglądacie razem?
No.
Co na to jego żona?
Ona w Niemczech jest, a moja jest na Słowacji, wiesz.
<laughs> Rozumiem, czyli dobrze, ja, ja nic nie chcę więcej wiedzieć, mój drogi. Piąta i dziesiąta, do której bramki? Do ma...
Do małej.
Do małej. Widzisz, Lukas, jak ci dobrze radzi? My z Lukasem usuwamy się w cień, kolega Gabor już jest dawno w cieniu, a zatem trzy, dwa, jeden, jak jest po słowacku trzy, dwa, jeden?
trzy, dwa, jeden.
Jak to było, Grzegorz, po słowacku? Dziękuję, trzy, dwa, jeden, good luck!
Oj, oj, oj.
Ale ładnie! Mała, mała! Ulala, ale idzie! Jezus, nie ma Grzegorza! Chyba będzie może rekord! Grzegorz broni! Mała, mała, mała! Tak jest!
Mała za dwa.
A skąd ty masz takie informacje?
Tak powiedziałeś. <laughs>
Grzegorz!
Bartosz!
No rozstrzelał cię kolega Artur, no rozstrzelał!
Zdekoncentrowany trochę podpowiedziami ze Słowacji.
Pozdrawiamy.
E, wojna nerwów. No powiem tak, wszyscy podcinki robią pod koniec tego bombardowania, a tutaj zawodnik wymyślił sobie, że zrobi to na początku i wpadło.
Źle stoimy znowu, znowu. Nie, nie, nie uczymy się na błędach, bo bohater jest jeden.
Wiem, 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 trzeba musi zrobić tak, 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 tak.
No nie, ale trzeba przyznać sobie, no to kurde, ty, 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 ty wolnych nie daje stokowiec trener Piotr strzelać?
<laughs> Nie, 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 mamy lepszych wykonawców, także
Jeszcze lepszy.
Haraslin, przecież, no
skoncentrujmy się tutaj
Haraslin.
przecież, przecież to nie jest Haraslin ten lepszy.
na, na szesnastce i...
Przecież to, nie może Haraslin lepiej strzela wolne.
Ale wkładka jest, wkładka jest.
Haraslin strzela lepiej wolne? On nie, on nie słyszy, tam stoi.
Nie, on, tam, on się uczy jeszcze, on się uczy, ale jest potencjał.
Młody. I zamilczał, tak patrzy na nas troszkę z, z byka. Proszę Państwa, w każdym razie no widać, że kolega Sobiech stopę ma ułożoną. Jak jest z lewą?
Tak samo.
Lewa jego mać.
<laughs>
Lewej podobno ułożonej tak dobrze nie ma. W każdym razie występ cacy. Kolega Gabor, kolega Król Artur i kolega zwykły taki szaraczek Bartek. I co, nie będziecie protestować, że szaraczek?
Pozdrawiamy.
Nic nie protestujecie?
No jak się na szaro się ubrałeś?
I kupił sobie tutaj szary ubranka, także
Ciao.
Serdecznie pozdrawiamy.
pozdrawiamy.
O,